Ja w tej chwili nad Mikołowską wyjeżdżam tuż przy kościele z ulicy równoległej do ulicy Poniatowskiego. Powiem Wam, bardzo duży ruch, natomiast jeśli chodzi o organizację ruchu, to nie ma tutaj żadnych zmian od tego 13, gdy robiłem nagranie wieczorem. Skrajny prawy pas prowadzący w kierunku autostrady A4 obecnie jest pasem remontowanym. W kierunku autostrady A4, jak widzicie, ruch prowadzony jest pasem środkowym, czyli w normalnych warunkach lewym pasem w kierunku centrum. No i ja jadę prawym skrajnym pasem w kierunku centrum. Mamy jak najbardziej żółte strzałki nam pokazują z tegoż pasa. Możemy jak najbardziej skręcać w lewo w ulicę Raciborską. Tutaj też powiem szczerze, gdy robiłem to nagranie tego 13 nie było widać, czy tutaj ten skręt jest możliwy, czy też nie jest możliwy. Tutaj jak najbardziej skręt jest możliwy, trzeba tylko uważać, bo przejeżdżamy przez pas ruchu, na którym ciągle jest jeszcze asfalt wylewany, więc nie ma tej ostatniej warstwy asfaltu.